Siema, s- y, teraz mm, pokażę wam, nie przejmujcie się, to tylko Messenger. E, teraz wam powiem, bo zauważyłem u kolegi, że mój pierwszy odcinek nie chce się odpalić. I może na waszych komputerach niektórych też tak jest, albo na wszystkich, to by było bardzo chujowe i zjebane. No to powiem wam w skrócie, co ja tam pokazałem. Może, mi na, może jak wszystkich to na serio nagram jeszcze raz ten odcinek, albo będę miał go w dupie i nie nagram, albo i zabiorę się za następne. No i to jest pierwszy, on był tam pod tytułem Wielka Kula. No i co tam było? <clears throat> Tam była wielka kula. I co ona tam? No i ona była nawiązaniem do pewnej misji tego Lestera w pierwszej <clears throat> y, misji dla niego właśnie i jeździliśmy tam motorem. I co to było? To było w parku tym y, w Dukes to chyba, o, to nie, to było Broken jest na dole, nie. No w tej wyspie, na której jest lotnisko, tam w tym parku u góry, tam jest rozwalony budynek, tam w, mówiłem, że wnętrzności nie ma tego budynku. No i co tam jeszcze było? Było, że tam obok jak stałem od razu, no i pokazałem wam tą misję, jak podkładałem bombę pod kulę pomnika, tak, i jak ta kula wybucha, no to ta bomba, no to ta kula, kula się i uderza w jakiś tam pomnik, tego niestety posprzątali i wam go nie pokazuję wtedy, a chałupa jest cały czas rozpierdzielona, także no. Co tam jeszcze było? Było tam, że woda zabija, tak? Jak wejdziemy na strumień wody, to ona nas, e, no, potrąci właśnie, no, wylecimy w powietrze i padniemy na ryj. Czy na plecy my zawsze padamy, ale ja mówię na ryj. No i co tam mm, dalej jeszcze było? Muszę sobie przypomnieć teraz, to jakoś streścić, bo to ja mam tu zapisane wszystkie ciekawostki tak w ogóle. I o wiem, bo od Theme P D A, tak? Mieliśmy tam, jak wejdziemy w ustawienia, to mamy trzy themy, bo jest theme P D A. Mamy themę Sprunka, który mi się kojarzy z alkoholem, nie wiem dlaczego. Jeszcze mamy themę ty wy małpa, co e, ty wy się czyta jako tu, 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 a małpę się czyta jako a i tłat razem to znaczy ciota z polskiego po prostu. No i następne było lotnisko To było taki błąd mapy, że jak pójdziemy na sam ten czubek tych dwóch pasów startowych, tam na prawo, to jest, to na prawo od północy, to był wschód, no tak, to był wschód. <clears throat> No to i jak my tam wejdziemy i włączymy mapę, to na chwilę będzie dało się zobaczyć właściwie ten ułamek mapy, a i za chwilę się przełączy, że nas po prostu nie ma na mapie. Czy będzie normalnie mapa, ale nie będzie tej końcówki właśnie tego lotniska. Następne to jest to, że porównanie z G T A tu piszę, ale cztery, ale ja nie pamiętam, o co tam chodziło. Może wam to kiedyś doklepię czy coś tam. Heston w policji to była ostatnia, nie, to nie była ostatnia, to była chyba pierwsza. Ale ja tak to napisałem. <clears throat> No i to było takie, że coś, że Heston w jednej misji, tej w pierwszej, w której go spotykam, znaczy to nie jest dla niego miejsca, to jest misja dla Xina chyba. I my jak go tam spotykamy po tej całej rozpierdolance, która mi się tak bardzo podobała, to E, <clears throat> e, no kurwa, zapomniałem. No nie, miałem nie przeklinać w tym odcinku. To miał być odcinek tolerancyjny. No i on mówi, że on nie jest z policji, ale mimo to na tej tablicy powtórzenia misji jest napisane L C P, L C P D przy właśnie jego imieniu. No i co, no to, to by było na tyle, nie? No to przypomniałem wam, ciekawo-, bo jeszcze to mówiłem, ciekawostki możecie wysyłać na... No na razie chyba możecie na ten... Na powiadomienia na YouTube, jak wiecie, jak to się robi. Ja wiem, jak to się odczytuje, ale za bardzo się nie interesowałem, jak to się robi. W komentarzach w sumie też możecie pisać jakieś pomysły na odcinek specjalny, czy jakieś pomysły widzów bym zrobił, czy coś takiego. Mm. Mm. Jeszcze bym chciał wam powiedzieć, że w przyszłości chcę nagrać jeszcze tajemnice i ciekawostki z G T A S A, Vice City, y, Trójki, L C S-a, no wiecie, tego Liberty City Stories, co tam wyszło, no i tego, co teraz nagrywam. Może jeszcze pokażę jakieś dodatki do G T A pięć, jakie mamy na telefon, tylko wiecie tego, no nie będę wam mówił, bo zepsuję sobie odcinek, tak? Ja to mam wszystko na razie jeszcze zainstalowane. No to co tam, żegnam was.
I, i co tam? No, do zobaczenia do... Teraz to pewnie do trzeciego odcinka. Chyba że ktoś ogląda najpierw pierwszy, a potem drugi. Chociaż były przesłane w innej o- odległości. Mm, co? No, to, co? No, no, no na razie, nie?